To Valeria. Valeria ci to powiedziała? Wiedziałaś, że mama uciekła z tym facetem? Dlaczego mi nie powiedziałeś? Chciałam ci oszczędzić cierpieć. Zostało się wiele lat temu Na co ci ta wiedza? Żeby cierpieć? Idę Posłuchaj Nie mogłam sprzeciwić się twojemu ojcu Zrozum mnie Uspokój się Chcę sobie iść i to daleko stąd. Tam, gdzie nie będą mnie okłamywać. Tam, gdzie po raz pierwszy powiedzą mi prawdę. Gdzie nie będą traktować mnie jak bezmózgowca. Wcale tak o Tobie nie myślę. Jesteś taka jak ja. Uspokój się. Może źle postąpiłam, ale lubię cię. Też jestem oburzona tym, co zrobił Colucci. Prosiłam, żeby wyznam ci prawdę. I co on na to? Nic. Miał martwą twarz.

No Zapewniam cię, że nikt cię tak nie rozumie jak ja. Dlaczego? Mnie przytrafiło się coś podobnego. Miałam 15 lat, kiedy dowiedziałam się, że moim ojcem nie był człowiek, który mnie wychował. Świat mi się wtedy zawalił. Wydawało ci się, że wszyscy cię okłamywali. I nikt cię nie szanował, bo mieli cię za głupio. To prometo, że va Koluci zapłaci za twoją krzywdę. Po tym, co mu zrobimy? Nie okłamie nawet psa. Mogę na ciebie liczyć? W całej rozciągłości. No importa para lo que Wiesz co? Jest Po raz pierwszy w życiu czuję się pewnie. Me się to Dziękuję. Mamo, jesteś tam? Kiedy wróciła Roberta? Zapomniałam ci o tym powiedzieć. Co mam zrobić? Nie mów jej, że tu jestem. Oszalałaś? Gdyby się dowiedziała, znaleźliby cię na moim pogrzebie. Mamo, otwórz. Co mam robić? Nie mogę stąd wyjść. Nie ma tu awaryjnego wyjścia. Pomóż mi, ona mnie pobije. Chodź. Otwórz, mamo. Myślisz, że będę czekać cały dzień? Przebieram się. Trzy godziny? Otwórz. Gdzie jest staruszek? Nikogo nie ukrywam. Jak możesz? Przebieram się. Wyglądasz jak przestan. Bo uznałam, że w tym jest najlepiej. Dlatego zdjęłam tamte rzeczy. Jak wygląda? Jesteś piękna, super. To mi się podoba. Wyrzućcie te pióra. To paskudztwo. Jest już bardzo późno. Chodźmy po Marcelina. Tęsknij za tobą. Marcelino wychodzi ze szkoły za kilka godzin. Co ci jest? Pocisz się i drżysz. Tu jest gorąco, jak na pustyni. Najpierw jest zimno, potem gorąco. Każdo tu założyć klimatyzację. Wyglądam na kretynkę? Dlaczego? Wiem, co się dzieje. Co? Uderzenie gorąca, pocenie się, to menopauza. Zwariowałaś. Jak możesz podejrzewać mnie o menopauzę, kiedy dopiero przestałam być nastolatką? Mam problemy z trądzikiem. Jak śmierć? Jeśli to nie to, to nie rusza się stąd, póki nie powiesz mi prawdy. Dobrze. Mam menopauzę, ale to przejściowe. I kto teraz z tobą wytrzyma? Menopauza, to normalne. W końcu każdą kobietę to dopadnie. Wytrzymam to. Idź do szkoły. Pięć minut temu powiedziałaś mi, że mam zostać tu z tobą. Przemyślałam to i lepiej żebyś poszła do szkoły. Mamo, coś z tobą nie tak. Menopauza ci dokopała. Coś ci się pokręciło. Nie pamiętasz co mówiłeś? Pamiętam ale to przemyślałam. Idź do szkoły. Nie pójdę do szkoły. Zdasz egzaminy, a w weekend będziemy razem. Same. Tak będzie lepiej Nie chcę patrzeć na tych idiotów, zwłaszcza Diego Przecież był twoim narzeczonym Nie mów mi o nim I Jeśli nie chcesz, nie patrz na niego Masz innych fajnych znajomych Pogadaj z nimi Na przykład z Mio. Najlepszy przykład braku mózgu Brawo Przysięgam, że wyobrażam sobie, jak mówi, jak trudno być mną. Trzeba naprawić tę przyczepę. To coś mnie uderzyło i wypadło stamtąd. Zapomniałam o czymś. O czym? Zmieniliśmy oświetlenie na scenie. Przewrócisz mnie. Na pewno Ci się spodoba. Chodź, pokażę Ci. Będziesz zaskoczona. Nie rozumiem. Dokąd mam iść? Podobało ci się to, co zrobiłam ze sceną? Tak. Sporo kosztowało. Chciałabym się czegoś napić. Nic nie mam, ale możemy iść do kawiarni. Idź sama. Jestem wykończona po podróży i zmianie czasu. Porozpieszczaj mnie. Brakowało mamusi. Biedactwo. Ja też za tobą tęskniłam i płakałam. Ja też. Zaraz coś przyniosę. Chcesz coś jeszcze? Nie, poczekaj to. Mamo, ja też tęskniłam. Kocham cię, zaraz wrócę. Halo, jak się masz?